Dzięki występowi w Madrycie zawodnik Redeko Wrocław przesunął się z 52 na 41 miejsce w rankingu ATP. Awans, ale o 4 pozycje zanotował też Kamil Majchrzak, obecnie jest 111. W stolicy Hiszpanii Hurkacz przegrał z rozstawionym z trójką Aleksandrem Zwieriewem 6-3, 4-6, 4-6 w 1/8 finału turnieju ATP Masters 1000 na kortach ziemnych. Tenisista z Wrocławia dostał się też do głównej drabinki z kwalifikacji, a Niemiec w tej imprezie bronił tytułu. Kilka dni później Hurkacz zmienił klimat. Madryt na Rzym. We Włoszech już tak dobrze mu nie poszło. Przegrał już w pierwszej rundzie kwalifikacji po porażce z Serbem Miomirem Kecmanoviciem 3-6, 6-1, 4-6. Do kilku zmian w rankingu doszło w czołowej dziesiątce, ale nie w najlepszej trójce. Djokovic, który w niedzielę triumfował w Madrycie, rozpoczął w poniedziałek 251 tydzień na czele światowego rankingu. Wciąż wyprzedza Nadala i Federera. W rankingu Race to London, który wyłoni 8 uczestników imprezy finałowej ATP w listopadzie, pierwszy również jest Djokovic, który wyprzedza Nadala i Federera. Hurkacz awansował na 32 miejsce, a Majchrzak spadł o 3 pozycje na 68. W rankingu deblistów niezmiennie od dłuższego czasu na czele jest Amerykanin Mike Bryan. Łukasz Kubot z KKT Wrocław awansował z czwartego na trzecie miejsce. Inauguracja tegorocznych igrzysk była częścią Spartan Family Challenge. Podczas pierwszego dnia zmagań seniorzy rywalizowali w biegu oraz Nordic Walking. W biegu dla najlepszych puchary wręczał prezydent Wrocławia, w Nordic Walking natomiast uczestnicy otrzymali wyróżnienia od komendanta miejskiego policji we Wrocławiu. Teraz przed nami kolejne konkurencje.
Przed nami jeszcze szereg konkurencji. Na nie wszystkie mamy miejsca, bo na przykład na turniej kręgli 100 osób zapisanych i ilość miejsc na kręgielni się wyczerpała, więc na tą konkurencję już nie można się zapisywać, ale na pozostałe inne jeszcze zapraszamy. Szachy, Scrabble, turniej siatkówki plażowej, który będzie kończył całe Igrzyska Seniorów na początku czerwca.
Zawody rozwijają się w błyskawicznym tempie. Coraz większa liczba sportowców, coraz więcej dyscyplin. Oferta w 2019 roku jest bardzo bogata.
Od 8 lat organizowane są zawody. Pierwsza edycja była tylko konkurencja w biegu i w Nordic Walking. Później zaczęło się to rozwijać. Różne konkurencje bywały, kończyły się, odchodziły, wznawiały swoją obecność na Igrzyskach Seniorów. Można powiedzieć, że tak jak na Olimpiadzie decydowali seniorzy, w czym chcieli brać udział, co chcieli, żeby organizować. No i to staraliśmy się odpowiadać na to zapotrzebowanie. No jest chęć na to, w tegorocznej edycji weźmie udział ponad 200 zawodników, więc jak sumujemy ilość osób startujących w poszczególnych konkurencjach, to myślę, że może dojdziemy do 500 osób.
Impreza odbywa się przy wsparciu gminy Wrocław. Stolica Dolnego Śląska mocno dba o seniorów. Igrzyska senioralne są tego doskonałym przykładem. Zawodniczki i zawodnicy mogą się poczuć jak na prawdziwej olimpiadzie.
Cieszymy się bardzo, że gmina Wrocław wspiera takie działania na rzecz seniorów. Jest to potrzebne i należy kultywować i żeby było tego jak najwięcej i żeby środki też były coraz to wyższe, ponieważ no, Zapotrzebowanie jest i jak widać dzisiejszy dzień, czy całe igrzyska, można powiedzieć, zainteresowanie seniorów jest bardzo duże.
Po raz pierwszy igrzyska rozpoczęły się w maju. W poprzednich latach zawody rozgrywane były jesienią. Zmiana okazała się bardzo rozsądna.
Dobrym pomysłem było przeniesienie jej na maj, ponieważ poprzednie edycje odbywały się we wrześniu, na przełomie września-października w ramach Dni Seniora. Wtedy było bardzo dużo wydarzeń, często kolidowały z innymi i seniorzy nie mogli brać udziału we wszystkim, więc myślę, że to jest dobry prognostyk i w kolejne edycje jeszcze będą lepsze.
A tymczasem teraz wyłaniamy najlepszych w poszczególnych konkurencjach. Przygotowano nagrody dla zwycięzców klasyfikacji Open, dla najlepszego zawodnika i zawodniczki oraz dodatkowo w kategoriach wiekowych osobno dla kobiet i mężczyzn.